Kontynuujemy temat, który rozpoczęliśmy jeszcze przed godziną 8. Będziemy mówić o patostreamerach. Ministerstwo Sprawiedliwości podejmuje kroki, stara się walczyć, no ale skala jest tak duża, że ciężko jest wszystkich namierzyć i no też zapanować nad tą sytuacją, która dzieje się w internecie. Generalnie nad światem internetowym, cyfrowym jest trudno zapanować i chyba nie znalazł się nikt jeszcze na tyle mądry, żeby cały ten temat ogarnąć, mówiąc kolokwialnie. Naszą gościnią jest aktywistka i dziennikarka Maja Staśko. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
To zacznijmy w takim razie od tego twórcy, który nagrywa osoby w kryzysie bezdomności, kupuje im napoje wyskokowe i rejestruje to, a potem znęca się nad tymi osobami, zadając pytania, dlaczego sięgają po te napoje i no też przeciwko niemu toczy się już postępowanie, ale wynikające bardziej z tego, że zarabia w ten sposób, a nie samego sedna, prawda? Czyli nagrywania kogoś, kto jest bezbronny i budowanie na tym swojej kariery.
Tak, jeśli chodzi o Papę Smerfika, to rzeczywiście jest taka postać, która już od wielu, wielu lat stara się przez patostreamy wkroczyć do mainstreamu, do przestrzeni internetowej. Na początku sam robił takie streamy z właśnie tego typu napojami, kiedy pod ich wpływem no, na przykład dręczył taksówkarza albo wyzywał inne osoby.
Mhm.
Następnie zobaczył, że większą popularność daje mu wykorzystywanie osób w kryzysie bezdomności. Chodził po takich miejscówkach w Ełku z osobami bezdomnymi i je nagrywał. Zadawał im bardzo takie intymne pytania, często dotyczące ich granic, przekraczał ich granice. Natomiast w pewnym momencie zaczął robić streamy. Na tych streamach dostarczał im alkohol, dostarczał im jedzenie i one były tam, często podżegane do krzywd. Często ludzie przesyłali donaty i płacili za to, żeby wyżywać się na tych ludziach. I na przykład
Tak, bo to jest 100 tysięcy osób, które obserwują regularnie ten kanał, który cały czas istnieje i tam cały czas publikowane są te treści, mimo że już gdzieś znalazł się ten twórca na celowniku wymiaru sprawiedliwości. To jednak nie przeszkadza mu dalej to robić, ale też nie przeszkadza platformie, która udostępnia, czyli w tym przypadku YouTube'owi. Przecież są wytyczne społeczności. Teoretycznie możemy zgłosić każdy film, ale mam takie wrażenie, że wszystko dzieje się w takim zwolnionym tempie, prawda?
tak, YouTube wie o tej sprawie już od dawna, między innymi ode mnie i także informowałam na ten temat platformę. Nie otrzymałam odpowiedzi, która wskazywałaby na to, że nie znajdują tam żadnych elementów, które miałyby łamać regulamin. Byłoby trudne udowodnienie tego, gdyż jest tam całkiem sporo takich elementów, ale tutaj chyba są trzy Szczególne zagrożenie, jeśli o to chodzi. Z jednej strony rzeczywiście jest to platforma, która nie reaguje i właściwie mogłaby w tym momencie, w tej chwili sprawić, żeby patostreamów nie było, gdyby nie zarabiała na nich. To są treści monetyzowane.
Mhm.
Sama platforma na tym zarabia. Z drugiej strony mamy widzów, którzy to są tacy widzowie zaangażowani szczególnie, to znaczy oni płacą za to donatami, wysyłają jakąś treść, ta treść jest odczytywana na głos i osoby w kryzysie bezdomności na przykład słyszą o tym, jak pachną, grozi im się, no, mówi się o nich pomawiające też treści, oskarża się o różne rzeczy, które nie miały miejsca. Jeśli ktoś ma dziecko, no to to dziecko oczywiście się wplątuje, wyzywa się ich matki i oni oczywiście reagują na to w sposób bardzo często agresywny, zwłaszcza pod wpływem napojów, pod wpływem którymi są. Więc to jest druga rzecz. A trzecia rzecz to jest wymiar sprawiedliwości. Papa Smerfik całkiem niedawno został uniewinniony od zarzutów znęcania się nad osobami nieporadnymi. Wyrok jest nieprawomocny, w związku z tym możemy mówić, że sprawa dalej się toczy, ponieważ prokuratura oczywiście złożyła apelację w tej kwestii, ale to jest też ciekawe, ponieważ ta sprawa dotyczyła dwóch zarzutów. Jeden zarzut to było właśnie znęcanie się nad osobami nieporadnymi, natomiast drugi to był atak na policjanta. I za atak został skazany, natomiast na wieloletnie wykorzystywanie osób w kryzysie bezdomności już nie.
Mhm. No właśnie, bo tutaj też oprócz osób w kryzysie bezdomności są także dzieci, kobiety, zwierzęta, prawda? I też no, właściwie mam wrażenie, że ci twórcy się prześcigają, że to jest jeden wielki wyścig, rywalizacja. Kto zrobi coś straszniejszego?
Tak, to jest żerowanie bardzo często na grupach wykluczanych. Tam rzeczywiście cierpią zwierzęta i tutaj organizacje prozwierzęce reagują i czasami odbierają im na przykład te zwierzęta, natomiast trudno, żeby odebrali osoby. No to są ludzie, którzy też mają prawo do tego, żeby wybierać, ale też mają prawo, żeby nie odbierać im godności, więc to bardzo często są osoby uzależnione, osoby chore, osoby, które są z niepełnosprawnościami intelektualnymi bądź fizycznymi, osoby w kryzysie bezdomności, z zaburzeniami psychicznymi. Tam naprawdę wybiera się osoby, które po prostu są bardzo często bezbronne. I wykorzystuje się to, że są w stanie być na przykład manipulowane, wykorzystywane. I jeszcze twierdzi się, że one mają z tego korzyści. Ci ludzie twierdzą, że oni pomagają tym osobom przez odbieranie im godności. A kiedy zapyta się ich, ale dlaczego im odbieracie godność, to oni odpowiadają, jaką godność? Ci ludzie nie mają godności.
Rozmawiamy o problemie patostreamingu, ale też patoinfluencerów, czyli osób, które żerują na różnego rodzaju nieszczęściach i w ten sposób budują swoją pozycję w internecie, ale też trafiają niestety do młodych ludzi i właściwie jak popatrzymy na demografię odbiorców, którzy siadają czy włączając YouTube, czy Twitcha, no to to są bardzo młode osoby, które wręcz nakręcają tych twórców do zrobienia jeszcze czegoś gorszego.
Tak, z badań z 2023 roku wynika, że to jest nawet połowa osób, które chodzą do szkoły, które kojarzą, znają, wiedzą, co to są patostreamy, także freak fighty, że to jest taka przestrzeń, która rzeczywiście dociera do bardzo młodych osób i także wyznacza im sposoby funkcjonowania i wartości, którymi się kierują. Mamy dziś już właściwie nastolatków, którzy starali się dostać do tego świata influencerów właśnie przez przekraczanie granic. No takim najbardziej porażającym i potwornym przykładem jest przykład patostreamera, który znęcał się na streamie nad dziewczynami, upijając je i wykorzystując.
Mhm.
Na szczęście tutaj udało się, jest cały czas w areszcie, areszt został niedawno przedłużony, w związku z tym tutaj mowa o bardzo skutecznym działaniu organów ścigania. Tutaj naprawdę można o tym mówić, ale jest też na przykład 16-letnia patostreamerka, która niedawno zadzwoniła, mówiąc, że jest bomba pod hotelem. Cały hotel został ewakuowany, wzorując się na Konfederacie, który wcześniej z kolei wzorował się na Grzegorzu Braunie, więc to też nie jest tak, że mówimy o jakiejś degeneracji młodzieży, mówimy o wzorowaniu się na działaniach dorosłych, którzy przez skandale, przez kontrowersje, przez przekraczanie granic i krzywdzenie innych ludzi po prostu tworzą sobie całe kariery.
No właśnie, a ty postanowiłaś też zająć się tym światem. Z jednej strony pracujesz nad książką i dlatego też rozmawiamy dzisiaj o tym, bo chcesz opisać ten świat, ale też pracujesz nad filmem z Marysią Sadowską, więc weszłaś do tego bardzo mrocznego świata i czy możesz opowiedzieć o postępach prac i nad książką, i nad filmem?
Książka już jest na wykończeniu. To jest taka książka, nad którą pracuję od 2 lat, częściowo także będąc na miejscu i obserwując, jak to wygląda. Mam takie poczucie, że dzięki temu, że udało mi się uwzględnić różne perspektywy, zarówno perspektywę widza, czy też widzki, ale także osoby, która jest tam na miejscu, która doświadcza tego, co się dzieje, często na własnym ciele, to był reportaż wcieleniowy, to jestem w stanie też zobaczyć, jakie są tam realne problemy. Uważam, że bardzo dużo media, zwłaszcza media głównego nurtu, demonizują tę przestrzeń, sprawiając, że problem robi się z patusów. Problem tak naprawdę jest głównie w platformie, jest głównie w ludziach, którzy zarabiają na tym, że inni, którzy są często w kryzysach psychicznych, którzy często są ofiarami, są w stanie przekraczać granice swoje, czy też innych, czy się upadlać.
Daje się im forum, prawda, żeby te osoby zaistniały, żeby stały się popularne, żeby stały się gwiazdami, bez właściwie żadnych kompetencji ani weryfikacji.
Tak, często im bardziej ktoś jest kontrowersyjny, czy im bardziej na przykład ma przeszłość przestępczą, bądź teraźniejszość przestępczą, tym to jest ciekawsze, bo rzeczywiście to jest tak, że no, jak widzimy osobę bardzo jakby krzywdzącą, to jakoś fascynuje ludzi. Mamy tak dużo przecież literatury kryminalnej i to jest interesujące. I to wzmaga zasięgi, ale teraz trzeba się zastanowić nad tym, czy chcemy, żeby takie osoby były promowane jako idole dzieci i młodzieży, żeby z nich czerpały wzorce, bo czym innym jest książka, gdzie wszystko się odbywa na zasadach pewnej fikcji, fabuły, tym też jest nasz film, a czym innym jest realne krzywdzenie innych ludzi, realne przestępstwa, które są popełniane i myślę, że warto na to zwrócić uwagę. Od 2 lat zajmuję się tym tematem, ostatni rok właściwie w całości poświęciłam na kilkugodzinne oglądanie tych patostreamów i przyznam, że dla psychiki Mojej dorosłej psychiki z też wsparciem psychoterapeutycznym to jest nie do zniesienia. Nie wyobrażam sobie, jak bardzo młode osoby muszą cierpieć w wyniku narażenia czy skazania na tego typu treści, a mówią wprost w badaniach, że jeśli nie oglądają tego albo nie orientują się w tych przestrzeniach właśnie internetowych, patoinfluencerskich, to są po prostu wykluczone społecznie z grupy rówieśniczej. To jest jedno z największych skazań dla bardzo młodej osoby, w związku z tym to jest niemalże rodzaj obowiązku takiej młodej osoby.
Dlatego też o tym mówimy i dlatego też pewnie do tego będziemy tematu jeszcze wiele razy wracać. Dziękuję pięknie za rozmowę. Naszą gościnią była Maja Staśko, aktywistka społeczna i dziennikarka.
Dziękuję bardzo.